Były pijaczek kontra klika męskie dziwki. Klan Klika. Boscwele i te inne lumpy. Tak sobie zachodzę i myślę, skąd to się mogło przypierdzielić za mną, ale mi się wydaje, że jak gdzie kogo do burdelu zawiozłem, to z burdelu się to gdzie. Kurde, bo przywlekło za mną. Także klika. Tam też wyjeżdżam, to klika, nie? Bo tutaj byłem niedaleko. Wyjeżdżam, to łogiń, klika w akcji. Także boscwele i te inne lumpy w akcji. Nikt jedzie, to cała klika na nogach. Rano jechałem, to na podwójnych mnie wyprzedzali. Na skrzyżowaniach, przed wzniesieniem. No i jeszcze tak, bo jechałem takim zadupiem, to z przodu mnie wyprzedza, patrzę w lusterku, z tyłu też. Jednocześnie, nie? Ale szła akcja, to ja pierdzielę. Klika. To Boscwel dał zadanie, a wiadomo, jakby kazał do pracy męskiej dziwce, to sześćdziesiątką by za głowę nie wyciągnął z domu. Prędzej by głowę wytargał. A do tego to na podwójny. Bo to jest ważne, nie znaki, gdzie to tam, znaki tam. Także kurewki są tak podkurwione, bo nikt się z nich śmieje. O, męska dziwka, jakby miał pakę otwartą, to już by miał na pakę by mi wjechała, nie? No ale no to wiadomo. Nie ma co się dziwić, nie? Kurwiszony. Akcja kurwiszony. Jakby w pracy kazał podać tam coś, to nie doczekałby się. A tutaj to ani powiekami nie chce migać, bo czasami by mogło mu co, kurde, mógłby czego nie zauważyć. Każdy robi to, co lubi, nie? Tu byłby cały porządek, gdyby kurewki były na odpowiednim stanowisku, tam gdzie kiedyś były na trasie, nie? Na drodze. To wtedy jest wszystko w porządku, nie? A tak to oni tak samo jak i jeżdżą, bo jak na trasę wychodzili do pracy, to tam nie ma godziny, nie? Teraz tak samo, nie? Wszystko to to samo. Więc kurewki byście wyjaśnili, może wytłumaczyli innym, jak żeście się dostali do tego klanu. Klika. Jak żeście się tam Dostali, czy żeście z nieba spadli, czy żeście się sprzedali. Jak żeście palcem do dupy nie mogli trafić, to się wam wtedy zapaliło światełko w tunelu. Skup świń i innych jebanych lumpów. Cweli, no ty i tak dalej, nie? To żeście tak biegli, żeście krawężników pod nogami nie widzieli, bo wiedzieliście, że to jest wasze światełeczko. Także w tej klice to tylko kurewki mogą karierę robić, nie? Boscwel to, ich boscwel to jest typowa kurewka, bo kiedyś jak były te mafie, to było bardzo dużo pani, nawet taka pani spod Częstochowy, ona trzech naraz potrafiła przyjąć, a jak był czwarty, to miała oko szklane, to we czterech naraz ją, bo oko wyciągała, nie? No to teraz ona znikła jak te męskie dziwki. Klika powstała, to ją wygryźli. Taka konkurencja jest silna, Boscwel, nie? To nie wiem, ile on potrafi naraz przyjąć, jak tamta pani już była dobra, z tego co no słyszałem, nie? No bo to wiadomo, że kogo jak kogo, ale konkurencja to pierw znika, nie? Także musi być dobry w te klocki. Także jebać was lumpy jebane i chuj wam w dupę. Im więcej macie chuj w dupie, tym więcej pieniędzy. Tego wam życzy nikt! Kurwiszonki.